Fajna. O, finał. Kozacki.
Podsumowanko, bardzo piękna, z dużą ilością złota jak Vortex dwójeczka. Tylko widzieliście, jak nam te efekty paskudnie zwiewało. Ale mimo tego były dosyć w stanie fajnie się rozłożyć. Trochę pogoda z tym wiatrem psociła, ale 50 od teściowej, więc trzeba było coś postrzelać. Wyrzutnia naprawdę piękna, duże efekty i jestem pewny, że przy zerowym wietrze przecudnie by nam pewnie te złotko opadało. To by było na tyle, dzięki, trzymajcie się, hej.